Tak, dokładnie. Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest smutna informacja, ponieważ oto ostatni odcinek we wakacje. Tak. Niestety, ale dzisiaj kończymy już wakacje, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia. I co? Jutro pierwszy wrzesień i do szkoły, co nie? I dzisiaj będzie taka akcja, dwie prace sobie zrobimy, czyli, o Jezu, czyli pozbieramy sobie trochę tych belek siana i tu będzie pracownik kosił nam kukurydzę. Jak wiecie, od kilku odcinków robimy tak, że przygotowujecie sobie coś do jedzenia, a dzisiaj za to przygotujcie sobie coś tam, coś tam do picia, może być tam Lipton albo nie wiem, dzisiaj możecie sobie przygotować Liptona. Więc co, wsiadamy do tego czwarka i co, zaczynamy. Możecie zostawić łapę w górę. I teraz nie wiem, czy czasami odcinki nie będą w weekendy się pojawiały, czyli w piątek, sobotę i niedzielę, jak będę miał dużo nauki, ok? Bo wiecie, w szóstej klasie to nie wiem, jakie mi tam lekcje dojdą. Chyba te wszystkie będę miał. Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze jest taki problem, że nie wiadomo, czy będzie mi się chciało nagrywać, ok? Bo to zależy, czy mi się chce nagrywać. No, mi się bardzo chce nagrywać, tylko te, tylko kiedy mam czas. Na przykład dzisiaj mam czas na nagrywki, jutro też będę miał. No, na, no nie rano, ale wie, pod wieczór, wie, wieczorem coś tam chyba nagram już. Bo dzisiaj jeszcze są u mnie dożynki. Muszę zadzwonić po kolegę i po kościele wychodzimy tam do parku i kupujemy wszystko ze stoisk i walimy komuś to na łapę. <laughs> Nie no, żartuję, bo zawsze u mnie dożynki są tak, że mój kolega zawsze przychodzi i coś nam gadamy, kupujemy i, i komuś robimy fantazję. A raz kupiliśmy takie te pianki i psikaliśmy i komuś na, psiknęliśmy na głowę. Serio. Serio, na głowę.
Ale cóż, no szybko ten, te wakacje przeleciały i to bardzo szybko moim zdaniem. Niedawno mieliśmy styczeń, a już mamy wrzesień. Jak tu żyć, jak się nie denerwować. Wczoraj e, u mnie tak lało, że stawialiśmy zbiornik na gnojowice, to równo z polem woda się wylewała z, z tego wykopu. A jak widzieliście na moim, moim kanale, jeszcze tam był, ile w środku jest tej wody i prawie pół zbiornika. Eee, Jezu. I tam jak widać naprzeciwko, tu też są belki, bo ja skosiłem tą łąkę. Jest pracownik. Czy on kosi w ogóle? Co się odwaliło? Nie wiem. A, kosi, dobra. Kosi, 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 ale ja się tak patrzę, ja tak się rozglądam, patrzę, gdzie jest pracownik, a on sobie tak o jeździ. No i pewnie będę poza odcinkiem sobie ustawiał te kostki w magazynie, bo tu ich dużo chyba nie ma, tam około trzydziestu chyba jest. Jest nie dużo, co nie? A ja w ogóle pierwszy raz jeżdżę tym wjazdkiem fajny. On jest taki fajny. Wyrobia się, wyrobia się, jestem pozy- pozytywny wyrabiacz. Ciśniemy po kolejną dostawę <laughs> belek. No jednak wiecie, to jest pierwszy pokos tej łączki. W sumie ostatni pokos, nie licząc, bo już będzie trzeba yy, przygotowywać się trochę na zimę też, bo na zimie nic nie będę robić, ok? Co jedynie? No jedynie sprzedaż, ale ja to wszystko zostawiam pod ten, pod y, produkcje nowe, bo będę chciał kupować ten młyn, a, a zimą być może, że już będzie młyn kupiony na własność.
Bo tak jak zapowiadałem od kilku odcinków, że chcę kupywać młyn, ale że nie mam pieniędzy, bo mam dwadzieścia sześć tysięcy na koncie. O Jezus Maria. Ale tak jak mówiłem, to chcę kupywać młyn, przerabiać wszystkie uprawy na mąkę. Tylko nie wszystkie tam pójdzie, bo na pewno będę chciał sprzedać sorgo, soję i kukurydzę na pociągach. Bo ze sorga chyba nie można robić mąki sorgowej. Nie wiem, czy taka jest. Ale będę musiał zobaczyć na innym, na innym save'ie, czy takie coś w ogóle istnieje jak ta mąka sorgowa. Ale nie, mi się wydaje, że nie istnieje. Nie, nie istnieje, bo wrocławska, kurde, nie wrocławska. Wrocławska to jest u mnie w sklepie osiedlowym. W sumie ja nawet nie mieszkam na osiedlu, tylko mieszkam w, w gospodarstwie, które mam zamiar przejąć. Mój kolega ma mi pomagać. Serio. Ale dobra, walić to, co ja mówię. Ale tak jak mówię. Nie, czekajcie. Przecież ja na wiosnę będę sadził te ziemniaczki, ziemniaki i te buraki cukrowe. I się przyda przecież ten... Nie. Druga ładowarka teleskopowa, bo ja mam tą. Nie. Tą mam. Dobra. A ja chcę jeszcze mieć Claasa i New Hollanda. A nie wiem, czy czasami ta manitka nie pojedzie tam na górę, tam na produkcję tą drugą. Ale tak jak ja patrzę, to no zos... Kurde. Tu z tej łąki dało czternaście, czternaście to jest trzydzieści. Nie, czekajcie. Mm. Yy, czternaście plus czternaście to dwadzieścia osiem, co nie? Chyba dwadzieścia osiem. Tak, dwadzieścia... Co?
Czyli dało dwadzieścia osiem belek? O Boże, nie. Gdzie jest Kultimer? Biorę Kultimera, głębosz. Kupuję tego Xeriona. Pług dwudziestka piątka i rura. Ale dobra, to sobie wyładuję, a tam te pole z koło, koło pola z kukurydzą to sobie już pozbieram poza odcinkiem i poustawiam to wszystko w magazynie też poza odcinkiem. Dobra, ja sobie go zgaszę. Tu podobno gdzieś o coś podobno się... Co tu się odwaliło? No nie, no. Tak jak myślałem, o. Dobra, pozbieramy sobie trochę tej kukurydzy też. No niedużo, pięć minut chociaż, ale coś tam pozbieramy sobie, co nie? Ale patrzcie, to ten wiatrak robi wrażenie. Jakby nie ten wiatrak, to już byśmy mieli dopiero te trz-, te pięć pól, maksymalnie te pięć pól. A tak to mamy sześć, siedem, osiem, no. Ale to jedno kupiłem za znajdźki, to jeszcze znajdźki muszę pozbierać i kupić to pole. On, ile ono kosztuje? czterysta tysięcy. To nie tak źle, bo ja mam ile znajdziek? dwanaście na dwadzieścia, o Jezus Maria. Jak tam to zawsze coś się pozbiera i trochę pieniędzy darmowej, co nie? A ja sobie trochę też pokoszę, a poza odcinkiem pracownik będzie to kosić. Bo, no, ja bym mógł, ale ja mam kilka też trochę innej roboty, bo nie wiem, czy czasem jeszcze nie pojadę opryskać rzepaku, bo jednak odcinka z pryskania rzepaku jesienią nie będzie, to wszystko na wiosnę będzie trzeba robić. Na wiosnę. To czyli na wiośnie będzie do robienia tak. Yy, uprawa, siewy, sianokosy, opryski, nawozy. No, czyli widać, że będzie trochę pracy. Oj, oj, oj.
Ale ten John Deere ładnie wygląda. Będzie trzeba kupić nowy ciąg, kombajn. Tego, tego, tego case, case'a. Tylko że on ma małą trochę tą, tą żniwiarkę do koszenia. Ale dojedziemy do końca i będziemy mieli równy zbiornik, co nie? Albo nie dojedziemy. Nie, nie dojedziemy, niestety. Ale dobra, gdzie stoi klasik? Tu stoi klasik. No. Jedź. O. No, zapnij się, no. A, jeszcze obciążnik muszę podpiąć. Bo ja jak nie mam obciążnika, to ja tą przyczepą driftuję normalnie. Dobra, cyk do góry. Gdzie sto... A, tu stoi kombajn, dobra. Więc daleko nie jechałem, okej. Będzie trzeba kupić jakiś teren z lasem i wy... zrobić wycinkę lasu. W sumie są dwa lasy na tej mapce. O, tak będzie lepiej. Bo spytacie, co ty robiłeś? Ja to tak sobie opuszczę i tu sobie niech klasik stoi. No to w sumie nie przeszkadza. I ostatni taki piękny widok we wakacje. Ostatni. Ale dobra, będziemy się pomału żegnali. Albo tu dojadę do końca. Puszczę pracownika. W międzyczasie będziemy już się żegnali, więc co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapę i suba, komentarz. Napiszcie komentarz. Wakacje. To koniec wakacji. Koniec wakacji. A, no i wyślijcie ten film do znajomych, psa, kota, lisa, dzika, do wszystkiego, czego można tam wysłać. Więc co? Trzymajcie się i na razie. Cześć!